29 września około północy Karlino powitało reprezentację młodych pięściarek powracających z drugich Mistrzostw Świata Juniorek i Kadetek, które zakończyły się w sobotę w bułgarskim kurorcie Albena. Bokserki wróciły do kraju z kompletem medali. W gronie 12 zawodniczek z kadry prowadzonej przez trenera Tomasza Różańskiego znalazły się 3 mistrzynie świata, a polskie juniorki w klasyfikacji drużynowej tych mistrzostw zajęły pierwsze miejsce przed Kazachstanem, Chinami i Rosją. W klasyfikacji kadetek z jednym złotym medalem i dwoma brązowymi Polska uplasowała się na szóstym miejscu. Złote medale wywalczyły kadetka Justyna Walaś 63 kg i juniorki Paulina Jakubczyk 57 kg i Aneta Rygielska 60 kg. Medal srebrny zdobyła juniorka Elżbieta Wójcik 75 kg, natomiast medale brązowe otrzymały kadetki Agata Kawecka 50 kg i Larysa Sabiniarz 66 kg. Nie byłoby oczywiście ich sukcesu, gdyby nie ogromna praca sztabu szkoleniowego ze wspomnianym wcześniej trenerem Tomaszem Różańskim.